Tylko zaufać marzeniom. Szłam zagubiona brzegiem myśli, boso przez lęki, serce zza krat gorzkim bolało wspomnieniem. Podałeś wiersz i uśmiech. Ufność zastąpiła strach, samotność nie płacze już do poduszki. Łąki znów mają kolor zielony, zakwitły radością. Tęcza budzi stokrotki. Obok ciebie ranek promienieje zachwytem. Prawdziwa, jak motyl, zwiewną jest i piękną, zlatuje w serc przestrzenie. Odurza tęsknotą narkotyk. Skrapla codzienność w marzenia. Dotknij duszy wierszy ustami. Kobieta, mężczyzna, dla siebie i w sobie motylem. Czterolistna koniczynka zzieleniała ze szczęścia.
Teatr namiętności. Spójrz, za horyzontem czerwień obezwładnia resztki dnia. Rozpalonym sercem dotykam granicy. Dłonie, słowa w zanadrzu balsamem nadziei. Pragnienia, westchnienia w pościeli na bieli. Niebo w potrzasku nieruchomieje. Wieczorne sny poczekają na modlitwę.